Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej części naszych szachowych zmagań. Tym razem pewnie sobie myślicie właśnie, że ojej, kolejna partia blitzowa. Otóż nie. Wpadłem na genialny pomysł. Zrobimy sobie zadanka, pod warunkiem, że je znajdę. Bo to jest za bardzo, nie wiem. Zwykle robię zadania na telefonie, bo jest wygodniej. Puzzle battle. Puzzle battle. No zobaczymy. Puzzlowa butelka. Zobaczymy, co nam to da. Mam ranking na tym 2044. Nie wiem, nie pamiętam, na czym polega ten tryb. A no, zobaczymy. A, że gram to z kimś i w 3 minuty rozwiązujemy te same zadania. To może być ciekawe. No zobaczymy. Jeśli nam w ogóle kogoś wylosuje, jakiegoś przeciwnika. Wylosowało Gruzina, ranking jakiś super słaby. No to dobra, no to zrobione. No to zrobione. Gram jakimi? Czarnymi? No spoko, lecimy dalej. Wow. No i co ja tutaj biorę piona? Przecież mógł się ten... Dobra, lecimy dalej. Lecimy dalej. O, wezmę sobie za darmo. O, królowa za darmo. W sensie za gońca. Czym to gram? Gram białymi. To gram... Czym to gram? A, no to Macik. Aha. Gram czarnymi. No to oczywiście, że tak. Gram czarnymi. To Macik białymi. Znowu białymi. Białymi. Czarnymi. No i co to teraz? W sensie, że coś takiego, dobra. Gram to czarnymi. O, coś takiego po prostu. To gram białymi. To gram znowu białymi. Co jest? A, nie. Nie, no białymi gram. No to, a, bo szach jest. Aha.
O kurczę. A i mata tu zaraz będziemy dostawać. Jakie to nie jest kulturalne. Co, szach? Nie. No ciekawe, nie rozwiązałem jednego. A tutaj królowa za darmo. W sensie zawierzę. Tu gram czarnymi. No to spokojnie wymieniam. Pionek dobiega. O rety. Tu gramy białymi. Białymi. No takie, no nie za bardzo, muszę przyznać. Ha. W sensie, że tak? O, czas się skończył. No, popełniłem jeden błąd w tym zadaniu. Pojedynek wygrany, no a nasz przeciwnik miał 1700. Więc no raczej. Ale wróćmy do tego zadania. Co tu można było zagrać? Był, prawda? Był ten szach tutaj dany. No oczywiście, że trzeba było zagrać tak. I po tym szachu idzie tutaj. Tak, szach, o to chodzi. Szach. Mhm. Jasne. No dobra, no to no w sumie można zrobić jeszcze jeden. Kogo nam tym razem wylosuje, aż się napiję wody z wrażenia. Ogółem muszę przyznać, o ktoś na wyższym poziomie, jakieś dziecko. Jak fajnie. Ogółem muszę przyznać, że większość tych zadań jest na niesamowicie niskim poziomie. Na przykład tutaj jakieś maty w dwóch, albo o właśnie takie ekstremalnie klasyczne końcówki. Mhm. Albo właśnie takie maty w dwóch. Albo takie sztuczki. Czym ja to gram? Gram to białymi. Mhm. O, albo takie pułapki, to jest zabawne. No wezmę. Nic się tu nie dzieje.
Maty w dwóch. O, podstawione królowe. O, albo ta pułapka też jest bardzo taka banana, w którą jednak ludzie wpadają od czasu do czasu. Auć! No. Auć! O, to liczenie. Dwa głupie błędy zrobiłem. No i dziecko mnie zapufało. No i jak cię tu pokonać? O. Czym ja to gram? Gram to czarnymi. Nie zaliczyło mi? Czy... Nie, sknociłem. I straciłem bardzo dużo punktów, o rety. Ale on też coś sknocił. Więc zobaczmy. W ogóle bardzo dużo. Naprawdę szacunek dla tego chłopaczka. Zatem co sknociliśmy tutaj? No i dobra, no to w takim razie jak to miałem rozwiązać, skoro człowiek to jest jednak ślepy. No dobra. Nie było tego. Dalej. No to... No tak. A tutaj pyk, pyk, pyk. Po prostu. No jestem z figurą więcej.
No tak, no to spodobał mi się ten tryb. No to jeszcze jedną. Więc chyba jednak nie. <laughs> Ale fajne. Będę sobie to robił od czasu do czasu. No dobrze, zatem wam także polecam. Bardzo fajny puzzle battle. Albo battle. Bottle. Jakoś, nie wiem, no mówię, no pff, układana, składana butelka. Takie wolne tłumaczenie, coś takiego. No dobra, zatem dziękuję wszystkim za obejrzenie. Życzę wam zdrowia. Trzymajcie się.